Po ostatniej lekcji. Oh, nareszcie do domu. Tak, jutro koniec roku. Rozstaniemy się, prawda? Chyba tak. Chyba nie pójdziemy tymi samymi drogami. Niestety. Poczekaj, zaraz wracam. Mam dla ciebie prezent, aparat fotograficzny. Zróbmy sobie ostatnie zdjęcie, żebyśmy były razem.
On.
Dobry pomysł.
Chciał zapełnić pustkę. Kogo podejrzewam? Nie wiem. Pozwoliłam mu przejrzeć rzeczy Vanessy i poprosiłam, żeby nie wracał.
Już. Cudownie wyszliśmy.
Zaczęłam sprawdzać też męża.
A ty do jakiego gimnazjum idziesz? Nie wiem.
Może Heyman zbliżył się do Kary i dlatego zginął.
Chyba do numer trzydzieści pięć albo dwadzieścia.
Jeden zabójca?
Ja idę do numer trzydzieści siedem.
Sprawdźmy, co wiecie Heyman.
Albo do prywatnej, ale raczej do prywatnej.
Gdzie byłem? Odwiedziłem staruszkę z Instytutu Historycznego.
Aha.
Masz zdjęcie?
Ale możemy się nadal kolekcjo-, ko-, y, kolegować.
Kampania w dziewięćdziesiątym drugim, dzień wyborów. Aaron szuka na przyjęciu faceta Vanessy.
Przyjaźnić.
Może on wie.
Ta, ta, tarara, tararara, tara. <laughs> Chodźmy do domu.
Chodzi
Musimy się na jutro wyszykować i wyspać.
Podobno we dwoje.
Tak.
Sama nie wiem. Jedźmy do Aarona.
Na drugi dzień.
O cokolwiek chodzi, byłem tutaj. Sprawa Vanessy Foster.
Dzień dobry. Proszę, ustawcie się.
W nocy zabójstwa był pan na przyjęciu.
Proszę się ustawiać.
Sprawdźcie w aktach.
Jej jeszcze nie ma.
Mówiłem o tym sto razy. Czas na sto pierwszy. Cały dzień wtedy piłem. Proszę wyłączyć telewizor. Przed wyjazdem na wojnę zaręczyłem się z Vanessą.
Aj!
Miała na mnie czekać.
Trzy.
Ale znalazła sobie kogoś.
Dzień dobry.
Wskaże pan go na zdjęciu.
Dzień dobry.
Ten w okularach, na pewno. Na sto procent.
Wiecie dobrze, że jest zakończenie roku szkolnego. Że rozstajemy się już.
I że się więcej nie spotkamy.
Już nie głosowałem na ciebie.
Każdy pójdzie z was do innego
Jestem bystry, ale pozwól, że trochę kogoś połatać. Co będzie, jeśli ich nie skreślimy?
gimnazjum. Każdy z was
Kto wie?
będzie gdzie indziej. Rozstaniemy się. Jest to smutna wiadomość dla niektórych, a dla niektórych wesoła.
David Lake.
Dlatego kończy się wasza podróż w tej szkole. Koniec filmu, serialu.
Lake.